I opowiem wam.
Raz! Gdy ja mówię D, wy mówicie K! D! D! Gdy ja mówię D, wy mówicie K! D! D! Nie słyszę! Nie słyszę! Gdy ja mówię D, wy mówicie K! D! D! Gdy ja mówię D, wy mówicie K! D! D! Gdy ja mówię D, wy mówicie K! D! D to K! D! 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 D to K, to A, to ja! Tak jest! Witam was serdecznie! Chciałbym coś powiedzieć, ale powiem to za pomocą muzyki, bo to właśnie to jest to, co tak naprawdę uzewnętrznia mnie i dlatego wszystkie słowa, które poza muzyką są zbędne. I zaczynamy od kawałka Wygrałem. Yo! Wow! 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 Jestem DK i niosę przekaz, słyszysz ten beat, masz siarki na plecach. To jest dekada, wiesz, że nie przegram, wiesz, że od dawna mam swój los w rękach. Nie musisz klękać, co warto było czekać. Innych teraz przyspieszać, to jest ten track, co szczypie twoje rany. To jest ten typ, co niszczy ci membrany. Przecież to ten, co nie mieści się nam w ramy. Niech będzie pop, ten rok jest zasrany. Jak mały dzieciak, dałem unieść się emocjom. Znaję się promocją, kopali mnie po tyłku. Było ich kilku, teraz ja kopię ich i wychodzę na prostą. Jaka to co robię jest dobre, wstyd ci się przyznać, to faktycznie masz problem. Ja już wygrałem, co miałem wygrać, ja już przegrałem, co miałem przegrać, muzyce wziąłem, co miałem wyrwać i ze spokojem mogę z nią się pożegnać. Ja już wygrałem, co miałem wygrać, ja już przegrałem, co miałem przegrać, muzyce wziąłem, co miałem wyrwać i ze spokojem mogę z nią się nażegnać. Historia jest brutalna, historia się powtarza. To jak pierwsze paragrafy z elementarza. Jak to, tak to, nie dziwisz się reakcją, że stoisz wryty, nie wierząc uszom, to facto.
Byłem tutaj wcześniej, znałem nuty, język, teraz robię to po prostu lepiej. Pół tej sceny, chciałoby tej weny, chciałoby też, żeby mieli pół tej wiedzy co ja. Byłbyś krytyk cichy? Bo ściszył będzie pis. Od rapu do popu, gram to po prostu. Ten beat to monstrum, co powstał na Śląsku. Nie marudź, że debiut to klasyk, co buja. 2003 uznali debiut za chuja wart. Więc czego ty chcesz od tej muzyki, bo brakuje ci palców, by te cedeki zliczyć. Wygrałem, co miałem wygrać, ja już przegrałem, co miałem przegrać, muzyce wziąłem, co miałem wyrwać i ze spokojem mogę z nią się pożegnać. Ja już wygrałem, co miałem wygrać, ja już przegrałem, co miałem przegrać, muzyce wziąłem, co miałem wyrwać i ze spokojem mogę z nią się pożegnać. Ja już wygrałem, co miałem wygrać, ja już przegrałem, co miałem przegrać, muzyce wziąłem, co miałem wyrwać i ze spokojem mogę z nią się pożegnać. Ta, jeszcze raz, gdy ja mówię D, wy mówicie K, D, D, nie słyszę. Gdy ja mówię D, wy mówicie K, D, D, D. Gdy ja mówię D, wy mówicie K, D, D. Yes!
You don't have any goals. Oh, but I do. I want to be just like you.
As I told you before, in a job like yours, even when it's finished, there's always one more thing to do.
Dookoła ludzie chcą marzenia. Ludzie chcą mnie oceniać, nie widzą serca, nie widzą duszy, nie widzą tego, co w mej głowie huczy, co moje usta mówią, a co moje odbierają uszy. Kiedy już dojdzie, kiedy innych poruszy, najlepiej przymknąć oko, najlepiej zamknąć słowo, zamilknąć na wieki, wtedy będziesz wielki, jak powietrze będziesz lekki, żyjąc pośród płaczy, płacze, ale widać łez. Nie rozumiem, już nigdy nie zrozumiem, czemu nie umiem nie odnaleźć się w tłumie, sam jak palec, czy to ważne w sumie. Każdy ma swoje idee, swoje sny, swoje złote góry, marzenia warte świeczki i poświęcenia. To daje, mam nadzieję, dużo, nie po to umieramy, aby pyłem zostać, ale śmiać się i żyć. Nie myślisz, jaka czeka jutro chłosta.
Ile kasy, ile wrogów, ile przyjaciół, ile wozów, ile bólu, ile nałogów wokół. Ile ludzi widzę w szoku, dopóki wierzysz, że może być inaczej, że będziesz walczył jak ja walczę, będziesz panem świata, królem siebie właśnie. Czekaj to na wiarę, wiara nie ugaśnie, tak, tak. Raz, dwa. Przez pryzmat widzę, jak ludzie tracą rozum, jak opuszczają wizję, niszczą pokój, strzelają wokół. A ja jedno pragnę, to jest spokój. Łaskawie patrzę, pochylam głowę w swoim lokum. Wyskok w niebo, a ja łatam gwiazdy, zapalam świecę. Tak jak w nocy świecie każdy światło świeci. Potem sobie przeszli, to człowiek marnuje, wiesz dobrze, że Bóg kreśli. Bo to historia, bo to marzenia. Bo to historia godna przypomnienia, bo to są gwiazdy, których wiesz ile trzeba. Wtedy kiedy błądzi człowiek, zimnem cię olewa. Bo to historia, bo to marzenia, bo to historia godna przypomnienia. Bo to są gwiazdy spuszczone z nieba, bo to są prawdy, których wiesz ile trzeba. Wtedy kiedy błądzisz człowiek, zimnem cię olewa. Ta, ta, bo to marzenia, to marzenia godna przypomnienia. Kawałek z 2003 roku.